Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.
Wszyscy ciężko pracujemy, żeby wyniki poprawiały się systematycznie i jak najszybciej. Pierwszy kwartał tego roku pokazał efekty naszej pracy z ostatnich kilku miesięcy. Osiągnęliśmy bardzo pozytywne trendy w zakresie i przychodów, EBIT, EBITDA, ale co jest również bardzo ważne dla nas, osiągnęliśmy zysk netto. To był celem, to jest nasz cel na ten rok, żeby również budować zaufanie wśród akcjonariuszy, żeby pokazywać jak najlepsze wyniki i że tą pracę, którą wykonujemy już na przestrzeni dłuższego okresu czasu, żeby przekuwać na coraz lepsze wyniki finansowe. Spółka Miraculum sprzedaje swoje produkty wielokanałowo, w szczególności poprzez kanał nowoczesny, do których zaliczamy drogerie, dyskonty, super, hipermarkety, które stanowią łącznie prawie 47% obrotu. Przez kanał eksportowy, kanał tradycyjny. Eksport i kanał tradycyjny stanowią po 24 obrotów firmy w pierwszym kwartale. Pozostały obrót jest generowany poprzez sklep e-commerce'owy, marketplace'y. Widzimy, co jest dla nas bardzo pocieszające, że wzrosty mamy praktycznie we wszystkich kanałach. Najdynamiczniej rósł nam w pierwszym kwartale kanał eksportowy, ale bardzo mocno również i urósł kanał nowoczesny, silnie rośnie marketplace, stabilnie w trendzie wzrostowym mamy również kanał tradycyjny. Także nas to cieszy, bo to potwierdza, że jesteśmy w stanie budować ofertę na wszystkie kanały sprzedaży. Nasza oferta cieszy się zainteresowaniem zarówno klientów na rynkach zagranicznych w Polsce, ale również i młodszego pokolenia, który dokonuje zakupów w sklepach e-commerce'owych na marketplace'ach. Marka Joko jest jedną z naszych kluczowych marek. Firma Miraculum ma bardzo duże portfolio marek, które reprezentują różne kategorie produktowe. Mogę śmiało powiedzieć, że jesteśmy jedyną w Polsce firmą, polską firmą, która ma w swojej ofercie produkty do pielęgnacji twarzy, makijażu, depilacji, do golenia, ale również i w kategorii perfumeryjnej. Czujemy się z tym bardzo dobrze, ponieważ umożliwia nam to bardzo płynne przejście i skupienie się na tych segmentach, które w danym momencie silnie rosną i faktycznie aktualnie mamy bardzo duże zainteresowanie produktami kategorii makijażu, zarówno od klientów zagranicznych, jak i polskich. Rozmawiamy z kluczowymi sieciami w Polsce, jak i za granicą i chcemy markę Joko intensywnie rozwijać. Ale pierwszy kwartał jest warty szczególności. W pierwszym kwartale bardzo warto podkreślić również pewne wydarzenie, które miało miejsce, a dotyczy ona debiutu perfum damskich Chopin. Jest to dla nas bardzo duże wydarzenie. Przygotowaliśmy się do niego przez wiele, wiele miesięcy. Perfumy Chopin sygnowane nazwiskiem naszego najwybitniejszego polskiego kompozytora Fryderyka Chopina zadebiutowały w marcu. Udało nam się podjąć współpracę z jedną z największych w Polsce sieci drogeryjnych Rossmann. Oferta już jest w tej sieci, jest możliwość zapoznania się z zapachami. Design, cały koncept był bardzo długo i z dużą pieczołowitością, ze wielkimi szczegółami dopracowywany, tak żeby przygotować ofertę, która będzie jak najbardziej interesująca z punktu widzenia klientów. Udało nam się zbudować zespół najbardziej znanych perfumiarzy w Polsce, ale również w tym zespole uczestniczył jeden z najwybitniejszych na świecie perfumiarzy, pan James Krivda, który również nas tutaj wsparł i swoim autorytetem, wiedzą pomógł w wyborze bardzo fajnych i ciekawych zapachów. Mam nadzieję, że będzie to duże odkrycie wśród naszych potencjalnych klientek i naprawdę wierzymy, że nasza oferta perfumeryjna będzie dalej się rozwijała. Tak jak mówiłem, my skupiamy się praktycznie na wszystkich kanałach. Chcemy, żeby sprzedaż była budowana omnichannelowo. To powoduje, że oferty dedykujemy i dostosowujemy do zapotrzebowania i oczekiwań klientów z każdego kanału. To pozwala nam dywersyfikować źródła przychodów, ale również daje nam poczucie pewnego bezpieczeństwa w zakresie dalszego funkcjonowania. Eksport aktualnie stanowi około 24% obrotów firmy. On się zwiększa na przestrzeni ostatniego okresu 2-3 lat. On uległ zwiększeniu o kilka procent. Chcemy dalej kontynuować ten trend.
Mamy coraz większe zainteresowanie naszymi produktami praktycznie od klientów z całego świata. Mamy coraz mocniejszą pozycję w krajach Zatoki Perskiej, Bliskiego Wschodu i widzimy, że ten kierunek jest nam najbliższy i tam bardzo mocno i silnie rośniemy.
Partnerem programu była spółka M-Food SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.